Cześć! Witam wszystkich na moim zdrapkowym kanale. Do dzisiejszego filmiku przygotowałam takie zdrapki jak Casino Deluxe, Góra Kasy, Gra Wielkanocna, pięć razy kasa i pensja. Tak więc zobaczmy, co one mi dzisiaj przyniosą. I zaczynam od y, najmniejszych. Zacznę od pensji. Wygrywające liczby czternaście, dziewiętnaście, nie czternaście i trzydzieści. A moje liczby siedem, osiemnaście, trzydzieści pięć, jedenaście, dziewiętnaście za pięć złotych, czyli już mam pięć złotych. I trzydzieści jeden, czyli pensja mi już przyniosła pięć złotych na dobry początek. Mam nadzieję, że to będzie dobra wróżba. Dobra, to teraz może pięć razy kasa. Tutaj wygrywające liczby to osiemnaście i trzynaście. A moje liczby to piętnaście, szesnaście, trzynaście. Jest następna wygrana zdrapka. dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy i siedemnaście. Tutaj jest trzynastka. I zobaczmy od razu. pięć złotych, czyli następna piąteczka do kolekcji. Bardzo fajnie się zaczęło. <laughs> Oby tak dalej. Yy, Gra wielkanocna. No tutaj trzeba znaleźć, dopasować dwa takie same symbole. Strasznie mi się trzęsie ten statyw tutaj. Mam nadzieję, że to nie będzie bardzo denerwujące. Jelonek i kurczak. Wiadro i drzewo.
O, słuchajcie. Następna wygrana zdrapka. Następna wygrana, gra numer cztery, ma dwie marchewki. Okej, drapię dalej. No, patrzcie, <laughs> znowu. Znowu mam dwa tulipany w grze numer sześć. Ale się super zaczęło. Tutaj nie mam, tutaj też nie mam. I mam jeszcze dwie biedroneczki. Popatrzcie. Zobaczcie. <laughs> To jest fajne, podoba mi się. Dobra, to zostawię może na koniec. Będzie taka niespodzianka, bo sama jestem ciekawa, ale jeszcze tyle wytrzymam. Dobra, przejdźmy do góry kasy. Tutaj wygrywające liczby to czternaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć i pięć. No i dobra, i szukamy moich liczb. siedemnaście, takiej nie mam. cztery nie mam. Strasznie mi się tutaj chybocze wszystko. jedenaście nie mam. siedem nie mam. trzydzieści dziewięć nie mam. dwanaście nie mam. trzydzieści siedem nie mam. trzydzieści sześć nie mam. trzydzieści dwa nie mam. dwadzieścia jeden nie mam. czterdzieści sześć nie mam. czterdzieści trzy nie mam. czterdzieści dziewięć nie mam. piętnaście nie mam. czterdzieści nie mam. szesnaście nie mam. Mam jakiś symbol. No nie, tak dobrze jeszcze nie było, żeby każda kolejna zdrapka była wygrana. Słuchajcie. Dobra, już mi się zdrapało, więc drapię. Tu jest dziesięć złotych. Tu jest dziesięć złotych. Jest bardzo fajny draping. Tak mi się strasznie podoba. czterdzieści cztery i dwadzieścia cztery. O, właśnie doczytałam. Znajdź sakwę i wygraj dwukrotność przypisanej do niego kwoty. Woreczek i wygraj dwukrotność przypisanej do niego kwoty, więc yy, tak jakby dwadzieścia złotych wygrałam. <laughs> Okej, super. Fajnie. Bardzo fajnie. Dobra, została mi ostatnia gra. E, tutaj będzie trochę zabawy. Dwie identyczne karty w parze. Tutaj jest trzy i K. cztery, siedem, dwa i walet. Nie ma. Tutaj trzeba znaleźć sumę siedem bądź jedenaście. cztery i pięć to dziewięć. trzy i jeden to cztery. pięć i cztery to dziewięć. Czyli tutaj dalej nic. Tutaj trzeba znaleźć trzy takie same symbole w danej linii, wygrać przypisaną kwotę. Czyli ja mam księżyc, banan, banan, koronę, złoto i złoto. Tutaj nic. Dalej winogrono, cytryna, winogrono, arbuz, arbuz i korona. No i ostatnia gra. Czyli szukam super liczby, tak? Szukam szóstki. Ale szóstki nie mam. Także ta gra jest przegrana, ale to mnie nie martwi. Jeszcze mam tutaj grę wielkanocną do sprawdzenia. Zaraz sobie sprawdzę, jestem strasznie ciekawa. dziesięć złotych. Jest dziesięć złotych. Nie, to nie to zdrapałam, przepraszam, nie. Nie jest dziesięć złotych. Jest pięć złotych. pięć i pięć. Teraz jest dziesięć złotych. O, tutaj mam dwie marchewki, dwie biedronki. Aha, jeszcze tutaj dwa tulipany. Następna piątka, czyli piętnaście. Czyli piętnaście złotych. Jest bardzo fajnie. Czyli słuchajcie, podsumowując, mam tutaj pięć. Tutaj mam pięć, czyli już dziesięć. Tutaj na tej sakwie mam dwadzieścia, czyli już trzydzieści. Plus pięć, pięć i pięć. trzydzieści plus piętnaście, czterdzieści pięć. Czyli jestem na plusie, bo ta cała, ten cały draping kosztował mnie, nie wiem, coś niecałe dwadzieścia złotych. Nie, niecałe trzydzieści, dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć złotych.
Także no dzisiaj fajnie było. <laughs> Dzisiejszy zdraping bardzo mi się podobał. Życzę Wam również tak y, udanych, a nawet jeszcze lepszych. Zapraszam do subskrybowania, y, do komentowania. Będzie mi bardzo miło. Y, no i co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!